Dzisiaj przepiękna uroczystość zesłania Ducha Świętego. Dla mnie jedna z piękniejszych uroczystości w ciągu roku, bo ostatnio bardzo mocno odkrywam więź, przyjaźń z Duchem Świętym w moim życiu. Kocham mówić o Duchu Świętym, kocham słuchać nauczania o Duchu Świętym, bo jest to obietnica Jezusa. Jezus dzisiaj, jak czytamy Ewangelię, obiecuje uczniom w czasie ostatniej wieczerzy Pocieszyciela. Czytamy tak. Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Aby świadczyć o Jezusie, potrzebujemy mocy z wysoka, potrzebujemy Ducha Świętego. Ale żeby zaprzyjaźnić się z Duchem Świętym, warto też mieć wiedzę o Duchu Świętym. I Jezus nam dzisiaj tej wiedzy udziela. Co czyni Duch Święty? Co może z nami czynić, co może czynić z Kościołem? Po pierwsze, świadczy Duch Święty o Jezusie. Następna sprawa. Duch Święty doprowadza nas do całej prawdy. Dalej, będzie mówił. Mówił wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi rzeczy przyszłe. No i jeszcze jedna sprawa. Otoczy chwałą Jezusa. A więc do świadectwa, do wypowiadania słów o Bogu, o Jezusie, do oznajmienia rzeczy przyszłych, czy też do uwielbienia Jezusa potrzebujemy mocy Ducha Świętego. I kiedy zaprzyjaźnimy się z Duchem Świętym, kiedy będziemy rzeczywiście korzystać z Jego darów, nie będziemy stawiać oporów Duchowi Świętemu, ale z odwagą będziemy mówić: przyjdź Duchu Święty, uzdolnij mnie do świadectwa, uzdolnij mnie do nauczania, uzdolnij mnie do uwielbienia, to będziemy emanować Jego owocami. I święty Paweł w liście do Galatów w drugim dzisiejszym czytaniu mówi nam, jakie to są owoce. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie.
Ćwiczenie się w tych owocach i podtrzymywanie tych owoców w sobie to jest wielka sztuka, bo my często wykładamy się na tym, że brakuje nam miłości, brakuje nam pokoju, brakuje nam cierpliwości, uprzejmości i tak dalej. Dlatego zachęcam Was dzisiaj, abyśmy po prostu w akcie strzelistym wołali: przyjdź, Duchu Święty. Wiemy, że Duch Święty jest w nas od momentu chrztu i ta więź z Nim została przypieczętowana wielu z nas przez bierzmowanie, ale często my musimy przypominać sobie o tej obecności Ducha Świętego, dlatego mówimy: przyjdź, Duchu Święty. I wołamy też Ducha Świętego po to, aby coraz bardziej objawiał przez nas swoją moc. Dlatego wołamy: przyjdź, Duchu Święty. Więc dzisiaj wołajmy z całym Kościołem: przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. I jeszcze raz: przyjdź, Duchu Święty. A w komentarzach zapraszam Was do dzielenia się może jaki owoc Ducha Świętego chciałbyś, aby się bardziej uaktywnił w Twoim życiu. Może masz problem z cierpliwością. Może masz problem z radością, bo jest w tobie jakiś smutek. Może masz problem z okazywaniem miłości. To po prostu napisz: przyjdź, Duchu Święty, do mojej radości. Przyjdź, Duchu Święty, do mojego pokoju. Przyjdź do mojej cierpliwości. Ten owoc, który chcesz, aby się objawiał w tobie przez Ducha Świętego, wymień. Życzę Wam pięknego dnia. Pięknego dnia. Mam nadzieję, że będzie słoneczny dla Was, ale nie tylko chodzi o to, żeby była pogoda, ale żeby była właśnie pogoda w Twojej duszy, pogoda w Twoim sercu. A tej pogody udziela nam też Duch Święty, pogody Ducha. Módlmy się za siebie nawzajem i za cały Kościół, bo Duch Święty uświęca, ożywia, buduje Kościół. Tyle na dziś. Dobrego wejścia w nowy tydzień. Rozpoczynamy już okres zwykły, ale przed nami też piękne uroczystości, Boże Ciało, inne uroczystości, które jeszcze będą. Przy okazji dziękuję Wam serdecznie za modlitwę. Kończymy w dzisiejszym dniu misję z ekipą Fundacji SMS z Nieba, z naszą wspólnotą misyjną, misję w Wałbrzychu. Bardzo dziękuję Wam za modlitwy. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Świętujmy, świętujmy przychodzenie Ducha Świętego do naszych serc, do naszych rodzin, do naszej ojczyzny, do całego Kościoła, do świata. Do zobaczenia.